Witam, postanowiłem nagrać tak jak wszyscy jakieś worldsowe rzeczy. Tutaj zabrałem sobie tier makera od Nervariena. Także dziękuję, Nervarian. I już to ustawiałem sobie. Dałem wszystkie piosenki do kategorii S, bo wydaje mi się, że każda jest na swój sposób dobra. No i tak, przesłuchałem sobie każdą z nich. I jeszcze posłuchałem lyrics. Animacji, pod kątem animacji już nie patrzałem, bo na przykład Worlds Collide nie ma, więc powiedzmy na to nie będziemy aż tak patrzeć. Natomiast na to też by warto było zwrócić uwagę. Ale głównie na słowa i samą rytmikę to ustawiłem sobie w takiej kolejności to, aczkolwiek nie wiem, czy coś jeszcze nie zmienić. Tutaj Legends Never Die na pewno jest bardzo fajne pod kątem słów. Rytmikę też ma bardzo fajną, więc tu nie mam zarzutów. Na razie ustawiłem na pierwszym miejscu. Wydaje mi się, że dosyć słusznie. Worlds Collide też bardzo fajna piosenka. Niektórym się może nie podobać. Słowa też bardzo fajne. Rise to też bardzo właśnie fajna piosenka. Słowa ma też bardzo dobre. Gods to też fajna piosenka. Słowa ma bardzo dobre. Znaczy, słowa ma takie są ok, ale ja bym w sumie nawet, generalnie mi się Gods podoba pod rytmiką, tak samo na przykład Phoenix mi się tutaj podoba bardzo z rytmiką. Reszta też jest ok z rytmiką, ale już nie aż tak. Natomiast jeśli bym miał dawać jakieś słowa, to możliwe, że nawet bym dał tak, że Warriorsy wyżej, tutaj ten Lil Nasty, Lil Nas X chyba, tak to się nazywało, jest wyżej od Gutsów. Guts chyba wyżej od Phoenixa, no i reszta jakoś tak, nawet nie wiem, czy by, choć nie, no może nie. Akurat te trzy tutaj ostatnie to pod względem generalnie słowa tych chyba dwóch, Takeover i Burn It All Down, są takie średnie, Ignite'a są nawet spoko. Natomiast no rytmika Ignite'a jest chyba gorsza od tych dwóch tutaj.
I czy rytmika tych jest jakoś lepsza od tych tutaj? No nie powiedziałbym. Natomiast nadal są to piosenki, wydaje mi się, że bardzo dobre i też spoko się ich słucha, że tak powiem. Natomiast no na pewno nie są tak dobrej jakości jak ta reszta. No i w sumie tyle. Nie dawałbym tych żadnych z tych piosenek tak naprawdę do kategorii D, C, B ani A, bo wydaje mi się, że każda, że tak powiem, tutaj piosenka jest bardzo, bardzo na wysokim poziomie. Więc to by było na tyle. Taki krótki materiał wideo chciałem nagrać i za chwilę jeszcze nagram pick'em, ale tam już mam wszystko wybrane. Także widzimy się na pick'emie.